Witam wszystkich bardzo serdecznie. Panowie Kmicic, zostawiamy oczywiście łapkę w górę obowiązkowo. I moi drodzy, kolejny zapis. E, teraz y, powiem tak, Francja powinna być blisko PiSa już powoli, nie? Tylko ja bym tutaj sobie zameczek jakiś dorwać chciał. O, to w sumie mój jest zamek. E, mam straty w armii, więc muszę się odrekrutować na pewno. Weźmiemy tą jazdę. Z racji, że ta jazda robi tyle, co te szwadrony śmierci, no to będziemy dosłownie z tego korzystać, nie? Może jeszcze moi nabiją jakieś straty Francji, nie mam pojęcia. Fajnie by było, bo aktualnie to tylko ja nabijam straty. Ja wygrywam, jak, jak głupio to nie zabrzmi, wszystkie wojny, więc to jest też takie dziwne. Zawsze ja się biję solo ze wszystkimi, no. Tak. Totalnie gównianie to wygląda. Czekaj, przejedziemy tu. O nie, nie, nie. Tego mi daj Andrzej. Dobra. Robię na fulla wojsko kawaleryjskie, w dupie to mam. Jak będę się bił z H R S, stary, później jak się wyzwolę, to będzie tragedia, nie? Muszę mieć dobrą armię. Tylko najgorsze jest to w tym wszystkim to, że oni naprawdę nie chcą walczyć z Polską jakimś, jakimś głupim w ogóle cudem, nie? Dlaczego wy nie chcecie atakować Polski? To jest dla mnie to jest zadziwiające. Ty, ale oblegają dwa zamki, no to jakbyście to oblężyli, to oni powinni War Exhaustion im skoczyć. Ja chyba będę musiał sprowokować wojnę z Polish Principalities, nie? Wiem, zrobię tak, bo tak to ja będę czekał piętnaście lat. Ja sprowokuję wojnę z Polish Principalities, czyli najadę na ich wioskę. Wiecie co? Zrobię tak jak Renald of Chatillon. On się chyba tak nazywał, ten koleś. Wiem, że nie macie pojęcia, o czym w ogóle powiedziałem teraz, ale yy, Renald of Chatillon był gościem, który w Jerozolimie, że tak powiem, stacjonował i on napadał karawany muzułmańskie w tamtym regionie i Saladyn później zbierał armię, żeby zdobyć Jerozolimę, bla, bla, bla. Później Baldwin przyjeżdżał, sranie Big Banie, nawet jest o tym film, Królestwo Niebieskie, nie? Ja zrobię taki podobny manewr. Mi się wydaje, że to lorowo nawet może być spoko, że właśnie Kmicic jest tak zbulwersowany tym, że Holy Roman Empire nie chce podbić Polski, że po prostu jadę i napadnę na polską wioskę teraz i sprowokuję tą wojnę, nie? I to będzie moim takim jakby, mm, wiesz, manifestem, nie? Wiesz, co chodzi. No nie wiem, jak to powiedzieć. Jeszcze pojadę yy, do Pragi. Wezmę, zniszczę, w sensie sprzedam tych, tych gości, nie? W karczmie. Wysprzedam się, mam sześćdziesiąt siedem jedzenia, więc warto było kupić więcej. Dobra, kupmy rybę i kupmy jeszcze więcej tego. Dobra. Jedziemy napadać. Ceski Stemberg Castle to jest Republika Wenecji, okej, to to mnie interesuje. Tu jest Piastowie Opolscy to posiadają.
Dobra. Podejmij wrogie działanie, napadnij na wioskę. Moi drodzy, sprowokowaliśmy obecnie konflikt z Polską, nie? Nie ukrywam. To z mojej winy zostało sprowokowane, wiadomo, wiadomo, wiadomo. I zbieram teraz... Boże, ja nie mam praktycznie ludzi tutaj do zebrania, stary. Jakbym chciał im zniszczyć armię, to bym trzydzieści wpływów poświęcił. Dobra, zniszczę im armię, poświęcę sześćdziesiąt wpływów, ale dzięki temu, no właśnie, dzięki... Boże, kochany, ale to są słabiaki, nie? Dobra, zniszczyłem im armię, oni będą poddenerwowani. Wydam te sto dwadzieścia pięć wpływów za tysiąc dwieście ludzi. Pięknie, czy tam nawet mniej, zobaczymy. Ja się tutaj poczekam na nich pod Pragą, żeby się zebrali, nie? I wtedy, i teraz będę mógł zająć Kraków, panowie. Tak realnie, nie? A więc wreszcie ruszę kampanię do przodu, chociaż trochę. Tylko muszę tutaj poczekać, żeby ty, ci panowie przyjechali, nie? Bo to... Poczekamy sobie w osadzie i niech ci ludzie sobie werbują jeszcze. Zawsze będzie okej, nie? <clears throat> Widzisz, coraz więcej ludzi dojechało, świetnie. Widzisz, że oni sobie tutaj będą radzić. Będą sobie siedzieć, czekać, fantastycznie. I teraz my ruszamy to. Dobra, ruszam na wojnę z Polską. Mam siedemset pięćdziesiąt ludzi. Raczej już, dobra, dobrałbym tego typa. O, wpływowo to wygląda beznadziejnie, ale zbiorę to, zbiorę to. Mam osiem, osiemset ludzi, nie? O, Henryk trzeci, Duke of Wrocław, jego trzeba rozbić. czterystoosobowa armia, jakbyśmy ją dorwali, to by było fantastycznie, nie? Dawajcie. Metz jest oblężony, ale kogo to obchodzi? Kurde, jakbym go dorwał jakoś, nie? Tą armię czterystoosobową, to by było fantastycznie, stary. Ty, on oblega Pragę. No to ja teraz w niego uderzam. Dobra, wreszcie jakaś bitwa wielka. Idealnie, wreszcie jakaś bitwa wielka, stary. Zaatakuję ten obóz oblężniczy, zniszczę tego Henryka i później ruszam na Kraków. A później zdradzam H R E. Nie interesuje mnie to. Zdradzam całe Holy Roman Empire, nie? Kto tu jest agresorem? Ja jestem agresorem, okej. Dobra. Proszę do przodu. Kawalerię bym prosił tu, nie? Dobra. Ognia, ognia, ognia. Dobra. Powinno to oddać. Tak mi się wydaje. Oj, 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 chyba nie oddaję jednak za bardzo.
Słabi ci ludzie. O Boże, to są wieśniaki, chłopie. Dobra, panowie, tu nie ma co żartować, nie? Tu trzeba wjeżdżać. Bo tu chłopy by mnie wystrzelały, nie? Polacy mają o wiele lepszych łuczników, stary. Dobra. Chłopie, oni by mnie wystrzelali legitnie, nie? Zobacz, jakich oni mają ludzi, stary. A ja mam starych chłopów, bo oni się wypalili na wojnie z Francją, nie? Dobra, no to będzie ciężkie, ale jestem w stanie poświęcić wasze życie, żeby zdobyć Kraków, nie? I zdobyć tron Wielkiej Polski. Takie jest życie, life is brutal, nie? Jeszcze moja żona Konstancja jest w ogóle, z Polką się ożeniłem. Tu trzeba pomóc. No tu będą duże straty, ale czymże są straty jak Henry the Bold, czy jakiś tam gościu. Boże, mają włoskich najemników Polacy. Jezus Maria, skąd was stać na takie frykasy, nie? Dobra, odjedźmy stąd. Przebijcie ich totalnie. Niech ich rozbiją. Ale straty będą duże. Gdybym masy nie miał, to by była tragedia, nie? Dobra, już one-shotuję z dwuręki, więc jest spoko. O nie, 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 nie. Nie no, ja nie mogę poleć. Nie ma opcji, panowie, Kmicic nie umiera. Nie umieraj, Kmicic. Andrzej, proszę cię. Dobra, w sumie będzie okej. Teraz ich wyrżniemy wszystkich praktycznie. Dobra, luz. Jeszcze coś? Nie, dobra. Ile wpływu za to? Dobra, to, to mało interesujące to jest, ale okej. Weźmę jeńców, sprzedam wszystkich. Dobra. No, armia mi się trochę wykruszy teraz. Duże straty będą. Ogromne będą straty. Ale ty, mogłem dwustu ludzi mieć przy sobie. X D? Czekaj. Karczma, weź to sprzedaj. Wygnanka. No to bądź dalej wygnana. Yy, dobra, mogę mieć więcej ludzi, więc zbieramy. Dobra, ale mało mam. Niech się tutaj pouleczają chłopaki. Strasznie, siedemset ludzi. Czy to wystarczy na oblężenie Krakowa? Szczerze wątpię, nie? Ale zobaczymy. Dowerbuję już po prostu wszystko, co mogę.
Fajna ta gra na pierwszy rzut oka. No powiem ci tak, nie? Tę grę się fajnie ogląda, ale grać w nią to jest tragedia. Dlatego są tacy męczennicy jak ja, którzy w nią grają. Wiesz, o co chodzi? Dobra, ruszamy teraz na Kraków. No to jest najważniejsze oblężenie, żeby stworzyć Imperium Polskie. Niech tą Pragę nawet zajmą, bo im słabsze H R E, tym lepiej dla mnie. O, nie wiem. Czy w siedmiuset ludzi zajmę Kraków? Nie wiem. Nie wydaje mi się, nie ukrywam. A tutaj są bardzo drodzy. Zobacz, to możesz dziewięćdziesięciu ludzi zwerbować, nie? Za dwadzieścia wpływów. Stary, to jest tragedia. Ale już wezmę ludzi ze Skawicy. Pięknie, dobra. siedemset dziewięćdziesiąt siedem ludzi mam. I jest Kraków. Dobra. I rozpoczynam oblężenie Krakowa. W Krakowie jest dwieście ludzi. Jedzenia mają na czternaście dni, więc zgłodzenie możemy o tym zapomnieć. Najpierw wybudujemy maszyny oblężnicze. Ok. A później wybudujemy w ogóle to strzelanie i będziemy coś robić. Chyba nie opłaca się głodzić Krakowa, co? Tak mi się wydaje. Bo jak polskie armie się zbiorą, to będzie tragedia. Nie będę głodził Krakowa. Mm, dawaj. Dawaj. I dawaj. Nie, nie będę raczej głodził Krakowa, no to będzie szturm po prostu, olen, nie? Już tu Leszek Czarny zbiera armię. Oj, oni będą, te armie wrócą spod Pragi, to będzie tragedia. Dobra, niech po prostu budują. dziesięć dni tutaj nie wytrzymam pod Krakowem bez ich interwencji. sto procent, nie? osiemdziesiąt wpływów, bardzo mało. Ty, ale oni chyba wyglądają na słabych, nie? Nie wiem, czy są słabi, ale wyglądają na słabych. Zobaczymy. Jakbyśmy tylko te maszyny oblężnicze wykoile, wykoleili im, to by było super. Dobra. Dobra, osiemset ludzi mam. Dobra, nie niszczę murów. Dobra, szturmujemy Kraków. Niech będzie, to będzie szturm na Kraków. Szturmuję już. Nie będę im niszczył murów, bo ja będę się później bronił na tych murach w Krakowie. Tak to zrobię, nie? Zrób największe straty, żeby H R E osłabić, ale no wiesz co, tutaj nie mam podzielności pomiędzy moimi ludźmi, a ludźmi mojego, yy, wiesz, sojusznika. To moi ludzie tutaj też będą cierpieć, nie? Aktualnie poczekam, niech moi ludzie podprowadzą teraz te, te rzeczy i ja po prostu rozpocznę pełnowymiarowy szturm, nie? <clears throat> Oni nie mają maszyn oblężniczych, więc nie zniszczą mi machin, więc to powinno być spoko.
Ja wjadę główną armią, wiesz? Główną bramą w sensie. Niech to poniszczą, świetnie. I teraz trzeba uważać, bo oni tu zrzucają kamienie. Dobra, i teraz wjeżdżamy. Dobra, uda mi się? Udało mi się. Dobra, przejechałem. Ty, to oni na bramie nie mieli w ogóle strażników. Oni bardziej na murach się rozprzestrzenili. No dobra, w porządku. Ej, stosunkowo łatwe to oblężenie jest Krakowa. W sensie myślałem, że będzie o wiele trudniej, ale z taką przewagą to chyba luzik, nie? Tutaj idę pomóc. Ty, no, no. Ręka średnia, nie? Muszę kupić lepszy miecz. Dobra. Im trzeba pozwolić po prostu wejść. Boże, polskie jednostki dobrze wyglądają, nie? Już te lepszotierowe. Ja ich po prostu staram się odciągnąć. Nie, no gówno. Gówno, Andrzej, gówno. Jakim cudem on młotkiem... Nie wiem, nawet tego nie komentuję, nie chce mi się. Dobra, luzik. Ilu ich zostało? Ośmiu. O Boże, dobra. Zdobyłem Kraków dla siebie. Mam dla siebie realnie Kraków, nie? Dobra, więc to powinno być ok. Zdobyto Kraków, rozpoczęły się wybory. Ja muszę to sklejmować dla siebie. O, grab, tak. Claim, this is my fief. Kraków jest mój. Eee, dobrze, w takim bądź układzie karczma, sprzedaj jeńców. To jest mój Kraków. Twierdza, improve garrison. I teraz tak, w Krakowie masz brać recruit from region. Na razie bierzesz wszystkich, którego tylko możesz, nie? Okej. Wszystkich, których teraz możesz wziąć, bierzesz w Krakowie. I teraz ja się zastanawiam nad takimi rzeczami, czy się już nie wyzwalać z H R E, jak ona ma właśnie wojnę z Polską. Mi się wydaje, że to może być dobry pomysł, żeby już się wyzwolić z H R E. Rozbiję tą armię, rozwiążę ją kompletnie. Zobaczę, ile mam ludzi. dwustu ludzi mam. No nie jest źle. Kurde, wyzwalać się już od H R E? No mi się wydaje, że to może by, mogłoby być spoko, żebym się już wyzwolił od H R E, bo te H R E mają tutaj oddziały, które są dosyć słabe, nie?
Dobra, wyzwalam się od H R E, uwaga. Opuść królestwo, zachować dobytek. Zatwierdź. Okej, i mam tylko wojnę z H R E. I ja muszę założyć królestwo. Tym zamkiem będzie zarządzać na początku moja żona, a później dołączy do mnie, nie? Czekaj, zarządzaj miastem i ty mi rób może yy, dobrobyt osiedla, żeby wzrastał. Akwedukty, tego bym, rynku bym nie chciał. Pola treningowe też nie. Chciałbym, żebyś zrobił sady i później spichlerz i dopiero to rozwijał. I dostaną ode mnie boost gotówki bardzo duży. Dobra, okej. Fantastycznie. Teraz możemy tych nobeczków z H R E tutaj rozjechać.
It's been a while.
Bo tu jest po dwudziestu ludzi, nie? Tylko że ja chyba nie dostaję wpływów jako buntownik. Kurde. No, nie dostałem wpływów jako buntownik. Dobra, mam Kraków dla siebie. Boże, tutaj Habsburgowie się biją z nimi. A niech się biją, niech wytracają jak najwięcej ludzi. Dobra, i teraz ja ich napadam. Świetnie. Boże, i to jest automat, easy. Patrz, ja ich praktycznie wszystkich ludzi im pokonałem. Spoko. Zobacz. Pięknie, tabardy dodatkowe lepsze. O to chodzi, nie? Żeby oni mieli w ogóle jakieś większe... Boże, nie wziąłem lota. Ale to dobra, w sumie moi ludzie to dostali. Dobra, Konstancja tutaj się pojawiła i czekaj, teraz tak. Zarządzasz już tym miastem? Jeszcze nie? Ty, to beznadziejnie. Konstancja, to kiedy ty tu będziesz? Bo ja muszę mieć Konstancję tutaj, żeby zrobić. Muszę mieć Konstancję, żeby zrobić yy, królestwo. Jeszcze jej nie ma. Muszę czekać na Konstancję. Nie mam innego wyboru. Ty, ale mam pięciuset obrońców. Jakby tu H R E przyszło, to bym ich rozgromił, imo. Naprawdę. Tak, kiedy moja babeczka tu przyjdzie? Patrz. Konstancja podróżuje, by objąć pie... Okej, a gdzie ty jesteś? Tarbizu jest nieopodal. Boże, co ona robi w Tarbizie? Przecież Tarbiz jest po drugiej stronie świata kompletnie. Boże, kochany. Przecież ona jest po drugiej stronie świata, to jak ja mam utworzyć królestwo z nią? Czekaj, dobra, teraz zobaczę, jakie wy macie kultury. Ty jesteś Polką, ty jesteś Francuzem, ty jesteś Polką i ty jesteś Francuzem. Dobra. Trzeba wejść tak i im zmienić kultury tutaj. W karczmie. Bo ja będę z nich musiał utworzyć oddziały, nie? Dobra, jeden skonwertowany, asał po porywny.
Nie, no wątpię, żeby ona była na pielgrzymce, nie? To by było zbyt piękne. Dobra, teraz tego tropiciela trzeba zmienić na Polaka. Skonwertować mu kulturę i będzie git. Dobra, bo wy będziecie, to będą przyszli szlachcice polscy, nie? Panowie. Puściła się? Nie, no co ty? Widzisz, że muszę czekać, aż ona tu przyjdzie, ale dobrze, że mamy w ga- Improve Garrisona, no bo teraz przynajmniej te dywizje się zbierają, jednostki, oni tu trenują. Fajnie to wygląda, stary. Nikt mnie nie atakuje. Z Polską mam pokój, więc będę mógł z nią ruszyć na wojnę niedługo. Tylko pieniędzy tutaj będę tracił jak lodu, nie? Gdzie jest moja żona? Zmierza do Krakowa, by objąć, a gdzie ty jesteś, yy, kochana, co? Nieopodal Tarbizu. No to nie wiem, gdzie ona pole poleciała. Widzisz, muszę czekać cały czas, nie? Muszę czekać. Praktycznie muszę czekać na moją żonę, aż tu przyjdzie. Eee, siema, Meksu. Bo jak moja żona tu przyjdzie, to wtedy będę mógł stworzyć królestwo i zrobić... I jak, jak to nazywamy w końcu? Rzeczpospolitą Trojga Narodów, tak? Finałowo. To będzie Polska, Litw, Litwa i Rosja w jednym. Ty, poczekaj, zarządzaj... Jest już Konstancja, idealnie. Dobra, twierdza, porozmawiaj z nią.
My greetings to you.
Cześć, cześć żono. Pora na podjęcie decydującego kroku. Czas ogłosić powstanie nowego królestwa. Dokładnie tak. Język i prawo będzie polskie. Mm, Okej. Nazywać się będzie i to nazywamy tak Rzecz, Rzeczpospolita Trojga Narodów. Co nie? Rzeczpospolita czy Rzeczypospolita? Rzeczpospolita chyba. Chyba. Okej. Zima, siódmy rok, najnowszy istnienia Królestwa Rzeczpospolita Trojga Narodów. No panowie, jest idealnie, nie? Więc ja teraz mogę zrobić tak, żeby utworzyć grupy z pana Tropiciela, yy, utworzyć grupy z Gniewnego, niech sobie już latają. Pięknie. I z ciebie też. Pięknie. I niech oni sobie latają. I my mamy wojnę tylko i wyłącznie z H R E. Więc wykorzystajmy to i ruszmy głęboko na tereny H R E, żeby sobie zdobyć punkty, nie? A te grupy niech się rekrutują, niech robią coraz więcej ludzi, nie? Moja żona niech sobie tam zarządza na razie tą osadą, yy, chociaż wolałbym ją mieć jako tworzycielkę armii, nie? Bo jest dobrą babą.
Kingdom of Galicia Wołynia is proposing a non-aggression pact, which is... Panowie, początek i zobaczcie, no. Już pakt o nieagresji. Ukraina wysyła, respektują nas. Szanują nas, nie? Dobra, napadniemy tą wioskę. Zacznij, zacznijmy plądrować, żeby zdobywać jakieś pierwsze łupy, nie? Marszałkowie minus jeden. Ja tutaj muszę wprowadzić dekrety takie jak, moi drodzy, święty majestat. To muszę mieć, nie? Więc muszę zdobywać się tutaj wpływów. Dobra, Agnes jest. Oj, Agnes, ty nawet nie wiesz, w co ty się... Oj, Agnes. Oj, oj, oj. Oj, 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 Agnes von Anges. O, jeszcze armię chciałaś zrobić na Polskę. O Jezus, Agnes, słuchaj mnie. Trzeba było z Rafatusem siedzieć w piwnicy, nie? Agnes, a nie przychodzić tutaj. Zobacz, co się wydarzy teraz z armią Agnes, nie? Patrz, co się wydarzy z armią Agnes teraz. Husaria. Zobacz, stu dziewiętnastu husarzy. Ojejku. Współczuję jej, nie? Cała armia polska właśnie napierdziela na Agnes. Cześć, Szaniasty. Ty, Agnes miała nawet okej jednostki, nie? Nie takie słabe. O, pięknie, szwadron śmierci, ale straty ponieśliśmy duże. No, dwudziestu ludzi. Dobra, ale jakieś wpływy już wpadły, to chociaż tyle, nie? To się liczy, wiesz, o co chodzi. Niech będzie, dopóki nie mam szlachciców, to mogę sobie robić to, co chcę w tym kraju, nie? Więc to jest spoko, później będą szlachcice, to później się będzie pojawiał problem. E, dobra, ruszamy dalej, bo musimy zacząć bić mojego wroga i muszę zacząć dowerbowywać kawalerii coraz więcej, bo robię iście husarską armię, nie? O, pan Wettyn, dzień dobry, proszę pana. A może by pan chciał porozmawiać z polską husarią na temat szarży w szyku bitewnym? Uuu, stu siedemdziesięciu ośmiu ludzi. Proszę pana, ja bym na pana uderzył, nie ukrywam. To bym panu tak przypierdzielił, żeby się pan zesrał w spodnie. Tylko wie pan co, zastanawiam się szczerze, jak to zrobić, nie? Mhm. Mhm. Kurde, czy, na, czy ja powinienem na niego ruszyć? Mm, tych stu ludzi ma jazdy trzydzieści osiem. No dobrze, powiem tak, raz się żyje, nie? Królem Polski nie zostanę za darmo. Ty, ale to nie jest wróg.
Yours is not a
To nie jest mój wróg w ogóle, nie? Ta armia Kazimierza Opolskiego dziwnym trafem nie jest moim wrogiem. Aha, bo ja nie mam z nim wojny. No dobra. To Ludwik drugi z Bawarii w takim układzie leżysz. A już się wystraszyłem, nie? Ja już chciałem tak... Ja nie mam wojny z Polską, wiesz. To swoją drogą, nie?
Riders!
Dobra, przejadę ich po prostu husarią. Będę musiał odrabiać tych kawalerzystów. Szkoda. O Boże, ja pamiętam, jak tu się broniłem, nie? Muszę mieć dłuższy miecz. Gdzie mogę dobry du-, du-, drugi... Yy, Boże, gdzie mo-, mogę dobry dwuręczny miecz dorwać? Albo jadę po glewie, nie? Macham tym mieczem jak kijem, chłopie. Glewia for life, nie? Glewia to życie, chłopie. Dobra. Zobacz, duże straty. Coraz większe straty już podnoszę, czyli bije się z lepszymi jednostkami, nie? Przynajmniej sto wpływów będzie na święty majestat. Czarne serce było piękne. No, ta, tamte, y, chłopie, tamten miecz, tamten topór był idealny, bo on miał taki zasięg. Ty, no i chłopie, no jakbym wyprosił od Boga dosłownie. Stary. No w sensie, wiesz, o co chodzi? Tasak na drzewcu dostałem z bomby. No biorę go, chłopie. I teraz czekaj, trzeba wprowadzić dekrety, czyli yy, święty majestat. Po pierwsze primo. To trzeba zrobić. Uchwalę to. Idealnie. Yy, marszałkowie, dobra, Senat, Trybunał Ludowy. Yy, Okej, to się też przyda. A... To też by się przydało, ale już nie mam wpływów. Ale dobrze, bo wziąłem święty majestat, to teraz będę przynajmniej dostawał dużo tych, nie? Boże, mogę mieć trzystu ludzi, chłopie, przez te dekrety. Widzisz? To jest super. Jadę teraz się wywerbować do zamków i no stary, jestem nie do dotknięcia, nie? Patrz, mogę mieć trzystu ludzi, chłopie. Tych y, łupieżców w ogóle jest dużo, osiemdziesięciu? Ciekawe. Przecież to powinna być egzekucja. Z osiemdziesięciu chłopów w podkoszulkach przeciwko mojej husarii, która gromiła armię, nie? Zobacz. To są chłopy w podkoszulkach. To zobacz, co się tu wydarzy zaraz. Ty, mam tasak na drzewcu, rzeczywiście. No tutaj no ra-, ża-, raczej żadnych strat nie powinno być, nie? Bo nie wiem, co musiałoby się stać, żeby taka jednostka zabiła mojego lorda albo jakiegoś yy, mojego ziomka. Ty, no i bo od, od razu jest dynamiczniej z glewią, bo wchodzę i ścinam chłopa, nie? Z dystansu i cześć. Tu nie ma co gadać w ogóle. Od razu husaria, glewia i... I to jest to, no. Dobra, rozgromcie ich, bo to jest bitwa tylko czysto i tak testowo, nie? Dobra, kawaleria sobie poradziła, zero strat w ogóle. I za to dostałem czterdzieści wpływów, X P P.
Może być. Nie będę tutaj nic zbierał, niech to do ludzi idzie. Glewia to najprzyjemniejsza broń chyba w tej grze. No chłopie, no oczywiście, że tak. Dobra, świetnie. pięćdziesiąt sześć wpływów. To co? Ruszamy po więcej jednostek. Nie wiem, takich Henrysiów, co mają dwadzieścia ludzi, to nie ukrywam, że nawet mi się nie chce atakować. To no ziomek ma literalnie dwadzieścia osób w armii. No to powiem ci szczerze, no to nie jest jakiś zbyt bardzo, bym powiedział, wojowniczy chyba, nie? Trzeba zmusić mojego wroga do kapitulacji. Tylko nie wiem, jak to zrobić, panowie. Ty, a ja mam te osady w ogóle, jeszcze te zamki. Co ty gadasz? Ten zamek przetrwał! No nie gadaj. I jeszcze zamek tutaj mamy. No nie gadaj, że to Rzeczpospolity Trojga Narodów jest, chłopie. Dobra, zobaczmy królestwo, nie? Jakbym chciał zebrać armię, no to oni mają po siedemnaście, po dwudziestu ludzi. To tragedia trochę, nie ukrywam, nie? Dobra, za czym oni się zwerbują, to trochę potrwa. Ja raczej zamku nie zeszturmuję, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie, panowie. Ale tutaj sobie podziękuję na kanał z zapisami, panowie. No udało się stworzyć Rzeczpospolitą Trojga Narodów. Teraz ta kampania się rozpoczyna. Zostawcie lajka.